W najnowszym odcinku Na osi zobaczycie następną odsłonę cyklu Truck Story, porcję drogowych przestróg, dzielącego się wiedzą eksperta, jak szkolili się policjanci, bardzo interesujący autotransporter. Opoltrans ma swój web terminal, czyli wszystkie te części, które tu widzicie, możecie sobie zamówić dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu, od ręki po prostu. Wchodzicie na ich stronę, zamawiacie na przykład taki rozrusznik, czy taki alternator, czy sprzęgło do waszego samochodu osobowego, ciężarowego lub dostawczego. Także wszystko mają na miejscu.
Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.